Hej, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa. Dzisiaj lecimy sobie tak jak wczoraj wam mówiłam po wczorajszym odcinku, że dzisiaj challenge na profit, jak i z mojej kwoty, także dzisiaj challenge'ik od czterdziestu pięciu złotych do koski, do jakiegokolwiek profitu. Mam nadzieję, że siądzie, czy siądzie, oglądajcie do końca, ponieważ pojawi się również hasło konkursowe, żebyście mieli szansę zgarnąć sobie skinka totalnie za darmo. Wbijcie na mojego Discorda, który jest w opisie pod filmem, ponieważ tam są wrzucone wyniki na skiny z poprzednich odcinków. No i oczywiście, jeżeli wpłacacie, no to z moim kodzikiem Coliwia, który tutaj wpisujecie, aktywujecie, macie dziesięć procent do każdego depozytu i dwa dziesięć na start dla nowych użytkowników. No i oczywiście przygotowane dla Was trzy konkursiki z minimalną wpłatą osiem czterdzieści, w których macie szansę zgarnąć sobie A W P, kałaszka oraz rękawice, a wpłacając minimum dwadzieścia złotych, oczywiście tą oto kostkę o wartości tysiąc czterysta złotych. Także powodzonka, jeżeli skina wygracie, od razu go dostaniecie do swojego ekwipunku na C S G O Skinsie. No i wtedy też konkursik się zakończy, także wpłat możecie dokonywać wielokrotnie. Życzę Wam powodzenia, trzymam kciuki i pamiętajcie, że stronka jest dla osób pełnoletnich i grajcie z głową. Także nie przedłużając, zabieramy się już do naszego challenge'u. Dobra, zaczniemy sobie od pierwszej batelki. czterdzieści pięć złotych, jest szansa z tego coś wyrzeźbić, ale ja polecę sobie na spokojnie, dlatego bierzemy low case'y do dziesięciu złotych, no osiem groszy nadwyżki, no ale nie dało mi się zbić też do pełnych czterystu pięciu złotych. E, I standardowo lecimy sobie trzy osoby na trybie normalnym, standardowym, standardowo na standardowym. Mamy jednego przeciwnika, dodajemy ostatniego bocika, no i mam nadzieję, że te low case'y bardzo fajnie nam oddadzą, że już będzie jakiś proficik z pierwszej batelki. No póki co Rosso tutaj jest na prowadzeniu, osiem złotych już ma, e, tutaj na, na pół, na, na liczniku, na liczniku ma osiem złotych. Mnie to troszeczkę niepokoi, C Z do nas zleciała za pięć złotych. No niecałe pięć złotych. Brakuje nam dosłownie grosików, żeby przebić i mamy chyba batelkę pierwszą. Mamy? Nie. To się nie dzieje naprawdę. Druga batelka. No znowu nie mamy z czego tak naprawdę zaszaleć, ale ja bym poleciała tutaj naklejeczki na buście, jedną sztukę taką, jedną sztukę taką. E, no i do tego dorzuciłabym może indirect case'a, także raz na buście. E, I może tak do ośmiu złotych jeszcze jakoś skrzyneczka, ultra case'ik na buście. No kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Dalej lecę w tryb standardowy. Poprzednio nie udało się wygrać, także teraz liczę na to, że będę miała jak najwięcej. E, wchodzimy sobie w drugą batelkę. Wszystkie skrzyneczki są na buście, także mam nadzieję, że tutaj fajnie nam sypną. No póki co pierwsza nic totalnie nie oddała. Druga z naklejeczkami, same grosiki, same grosiki tutaj wleciały, więc mnie to bardzo, bardzo martwi, że skrzynki na buście tym razem mi nie oddają.
Ultra case. Okej, mamy bizona. Okej, no szczerze nie wiedziałam, że coś takiego wleci ze skrzynki za osiem złotych, ale odbiliśmy się i mamy już sześćdziesiąt złotych. sześćdziesiąt, no mogłoby być pięćdziesiąt dziewięć albo sześćdziesiąt jeden. No, żadny sześćdziesiąt tu, tu nie chcę, yy, dlatego lecimy sobie w kolejną batelkę. No i teraz chyba mogę sobie dać low case'y na Jesterku, one bardzo fajnie sypią. Dam je sobie dwa razy i do tego na Jesterku tą skrzyneczkę z tymi craftami i myślę, że to będzie w trybie underdog na trzy osóbki. Lecimy sobie. No i tutaj już widzę mega fajne y, dropy z tych skrzynek. Oczywiście dla moich oponentów, bo chciałabym mieć jak najmniej w tej batelce. No low case'ik, pierwsza skrzyneczka, no słabo, słabo oddała. Liczyłam tutaj na emeczkę dla moich przeciwników. No i poleciała ta emeczka, tylko teraz jest kwestia taka, że bot Rosto musi coś trafić, najlepiej stickerka za pięć dyszek na swoje konto i dupa, przegraliśmy batelkę. Ja dupce. Kur... Było tak blisko. No i wracamy do trzech dyszek. No i nie jest kolorowo, nie jest kolorowo. Że nie była w underdog, znowu pójdę w tryb underdog. Damy sobie dwie takie i jednego ultra case'a. Z racji takiej, że on fajnie oddał. Trzy osóbki. To jest moja ostatnia nadzieja, bo potem nam zostanie osiem groszy na koncie. Mamy jednego przeciwnika, lecimy sobie z botem Emilii. Wow, wow, naprawdę, zacięta walka. All-inek poleciał i bot Emilii oczywiście tutaj jest w naszej batelce, co mnie bardzo, bardzo niepokoi. Drugi low case'ik na Jesterku, Emeczka poleciała dla Aleksandru. Tym oto sposobem Emilka. Ma to. Tak, mamy to, mamy to, mamy to. Mamy, odbiliśmy się. pięćdziesiąt trzy złote na koncie. Bywało lepiej, ale tu widzę batelkę jakąś za dwadzieścia osiem złotych. Mamy z low case'a, mamy jedną naklejeczkę, no i oczywiście lovely case'a na buście. Jestem ciekawa, czy ten lovely case na buście rzeczywiście coś nam fajnego tutaj e, dropnie. Drugi low case'ik, no słabiutko, no ale to jest tryb normalny, także nie ma co się dziwić. Batelka za trzy dyszki, lovely case musi coś tutaj pokazać. E, no i lipa, no wygraliśmy batelkę, ale no jesteśmy na minusie, jesteśmy na minusie. Wracamy do punktu wyjścia z powrotem, czterdzieści pięć złotych na moim koncie i tak myślę, że teraz jest czas na tryb standardowy chyba. E, polecimy, spróbujemy. No i ja bym tak sobie poleciała właśnie na buście tego low case'a dwa razy jednak, indirect case'a także dwa razy. No i tak do dwóch dyszek, żeby sobie tutaj dobić. E, no ten, ta skrzynka no musi oddać, musi oddać. Kiedyś odda. E, lecimy sobie trzy, cztery, trzy osoby. Let's go. Let's go. No i tutaj liczę, że w końcu ten stickerek nam wypadnie. Bot Adrian i mamy przeciwnika. No dobra, no dobra, chłopaki. I emeczka poleciała, na trybie boost poleciała emeczka za cztery dyszki. Powiem wam, że ta skrzynka mnie naprawdę zadziwia. No tutaj do mnie niestety nie doleciała. Prawie wleciała, byśmy na pewno byli na równi z naszym przeciwnikiem. No i tutaj indirect case'ik, czy on na booście też coś fajnego sypnie?
Mamy tylko Digla, no. Nie, już to się nie miało tak potoczyć. Ja, sto cztery złote. Powiem wam, że no, gościu tutaj rozjebał system, a my zostajemy z niewielkim tutaj balansikiem. Co my tutaj mamy? Eventowa ammo case, C cztery case. No zobaczymy, co tutaj gościu skleił za batelkę. No mam nadzieję, że bardzo fajną tutaj skleił, że skrzyneczki odpowiednio tutaj dobrał. To jest tryb shared, więc tu musi jakiś mocarny itemek oczywiście wpaść, żeby był proficik z tej batelki. No póki co, no to skrzynki nam żałują. Dokładnie, dosłownie żałują tutaj skinka jakiegoś dobrego. Ember Case'ik może coś zarzuci. No, Galilek, no ale nie, to jest Lipton. No i chyba G G, to jest G G. No niewiele nam zostało po tej batelce, no też głupio dołączyłam. Dyszkę jesteśmy na minusie, siedemnaście złotych na koncie. I tutaj chyba all inek, bo nic innego raczej nie uda nam się ugrać, także jeden low case na Jesterku poleci sobie. I oczywiście do tego dorzuciłabym, na to nas nie stać. Um, hmm. Czy te cztery case'a dawać w trybie normalnym? No raczej nie, raczej nie. Myślę, że tutaj charmsy. Charmsy mogą wlecieć, nie mogą wlecieć, bo mnie nie stać. E, także... Dobra, lecimy tego C cztery case'a. Trzy osoby, tryb standardowy chyba tym razem. Tak, bo standardowy, no bo wcześniej nie wygrałam, także lecimy w tryb standardowy i powoli zaczynam tracić nadzieję. Nadzieja matką ostatnich, albo nadzieja matką głupich. Ja raczej preferuję to drugie powiedzenie. E, no i już G G, to już jest G G. Przewaga, underdog byłby moim trybem zdecydowanie. Po challenge'u, niestety, co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Było blisko, w sensie było blisko. No był dobry proficik, ale później tego proficiku już nie było. Szczęście mnie opuściło. No i co, jeżeli chcecie wygrać skina o tej wartości, zostawcie suba z dzwonem, lajka, a w komentarzu możecie po prostu napisać, jaka jest u was pogoda. E, u mnie jest niestety ciepło, deszczowo, ciepło, deszczowo i tak na zmianę, więc nie fajnie, nie cieszę się z tego. E, ja lecę, uciekam, także no co, trzymajcie się, miłego wieczoru, hejka.